Mama mi zawsze mówiła, że dla chcącego nic trudnego, że jak tylko chcesz, to możesz to faktycznie zrobić. I to była bardzo fajna rada, dająca ci wiarę w ciebie i popychająca do tego, żeby działać, że ja dam radę. Bardzo dużo mi to dało. Ale jest też w tym taki mały minus, że za każdym razem, kiedy wydaje ci się, że możesz dać radę, a realnie jest już za dużo obowiązków, które musisz przejmować, to po prostu nie dasz rady. To znaczy, że przeciążysz się, to znaczy, że jak się chce, to czasami się też powinno odpuszczać, a nie brać na siebie za dużo, bo to generuje stres, generuje napięcie, generuje przemęczenie, które później może spowodować wypalenie, może doprowadzać do ciężkich stanów, może zagrażać naszemu zdrowiu psychicznemu, że będziemy po prostu czuć się gorzej, a stamtąd już różne ścieżki mogą się w naszym życiu pojawić. Dlatego lepiej zapobiegać, nie leczyć, nauczyć się mądrze zarządzać sobą w czasie, nauczyć się zarządzać swoim poziomem energii, a po drugie robić to w taki sposób, żeby długoterminowo się nie wypalić, żeby nie pracować skokowo, tylko żeby być takim długodystansowcem. Przez lata zebrałem mnóstwo wiedzy na temat tego, jak to zrobić, nauczyłem się na sobie, także wiem, co Ci jest potrzebne, jakie zmienne powinny się pojawić. Zachęcam Cię do dołączenia do społeczności. Odwiedzaj stronę adriangorzka.blog albo mojego Instagrama. W bio znajdziesz wszystkie niezbędne informacje. Do zobaczenia.